Dzień dobry, kociokwik. Piwny głos w waszych domach.
Nie jesteśmy incognito, ale jest z nami incognito. Browar, który jest incognito.
Tak. No już nie aż tak incognito. Kiedyś nie można było ich oznaczyć na Facebooku, teraz już można.
Teraz już można i y, mniej więcej wiadomo, kto za tym browarem stoi.
Tak.
Y, więc jest y, średnio incognito. Działa od y, mniej więcej od wakacji dwa tysiące osiemnastego roku, czyli dwa lata niedługo miną.
Mhm. Tak.
Y, I pamiętam, że przysłali mi swoje pierwsze piwa do recenzji i tak trochę zjechałam. To znaczy jedno było fajne, ale dwa pozostałe były już takie...
Mhm.
Mm. Natomiast no wiadomo, to były początki. Na początku browar się jeszcze uczył, bo to jest browar fizyczny. I z czasem te piwa zrobiły się coraz lepsze i ostatnio już były bardzo fajne.
Mhm.
Mnie na przykład ich Black I P A bardzo smakowała.
No, Black I P A dostała chyba nawet medal na Krafcie Roku.
No i słusznie.
Nie złoty, co prawda. Ale i Black I P A jest okej. I P Y spoko. Ja nie miałem okazji pić złego piwa z browaru Incognito.
Tak, bo te pierwsze przysłali tylko do mnie.
A te przysłali do mnie.
<laughs>
Ale ponieważ i tak pijemy razem, mieszkamy razem, no to pijemy razem.
No właśnie. No. Ja rozumiem, że...
Co no? Co?
<laughs> Nie, no bo rozumiem, że mi nie przysyłają, bo zjechałam te dwa pierwsze, z, z trzech pierwszych dwa.
Nie, nie. No przysłali nam obojgu, no.
No dobrze, dobrze. Browar jest z Kraśniczyna w województwie lubelskim,
Tak.
po sąsiedzku z Piwnym Podziemiem.
I w ogóle niedawno y, przeszli mały rebranding. Dotychczas ich etykiety to po prostu było bardzo minimalistyczne.
No były minimalistyczne bardzo. Po prostu napis.
Incognito, napis i kolorek. Natomiast teraz zaczęli współpracować z agencją Thirst. No i te etykiety no już no wyglądają trochę, trochę lepiej.
Tak, wyglądają fajnie, no i fajnie, że są maski na tych etykietach, bo to takie incognito.
Tak, to jest... No tak, zakładasz maskę, jesteś incognito.
Zależy jaką maskę.
No teraz wszyscy jesteśmy trochę incognito. No wszyscy zakładamy maski.
Czemu? A, w tym sensie.
<laughs> No ba.
Ojej, oj, to było bardzo suche i muszę się napić.
No to szybko, pijemy.
<laughs> Zaczynamy od American Lagera, bo właśnie, nie powiedzieliśmy, co będziemy robić.
Ale to... Tak.
Będziemy robić przegląd nowych piw z Incognito, żebyście wiedzieli, czy warto, czy nie warto kupować.
Tak, Incognito nie jest browarem, który piwo łatwo zdobyć w Warszawie. Ale jakoś tam się pojawiają.
Pojawiają się rzadko w butelkach.
Mhm.
Hmm. Intensywna cytrusowa chmielowość skryta pod maską zwykłego, w cudzysłowie, lagera. Uważaj, bo będzie ciężko się od niego oderwać. Nie wiem, czy muszę uważać. No jak będzie dobry, no to chyba dobrze. No nie jest to klasyczny lager, ale okej. Lagery rzemieślnicze jak najbardziej mogą być trochę zmętnione i nie jest to żaden problem. Jest odrobinkę zmętnione.
Bo tutaj właśnie o to chodzi, że jest, jest taki delikatnie nieprzejrzysty.
Ale wygląda ładnie. No, piana jest taka mało intensywna. Ale też nie lałem tak, żeby pianę jakoś specjalnie wielką wytworzyć. No ale słodki aromat jest y, owocowy, troszeczkę cytrusów.
Trochę cytrusów jest właśnie.
Mam wrażenie, że taka słodycz trochę D M S-owa, troszeczkę kukurydzy jest tam, jest.
Troszeczkę jest kukurydzy, no ale no jest to lager, więc pewnych rzeczy się nie przeskoczy. <laughs>
Mhm. Ale w smaku jest, jest jak najbardziej, jest jak najbardziej okej.
Jest po prostu lager.
Tak, czyli ma niską goryczkę. Klasyczny, zwykły lagerek. Amerykańskość spowodowała, że aromat został wzbogacony o nuty cytrusowe, co jest jak najbardziej przyjemne.
Jaki tutaj jest chmiel? Jest napisane? Bo tak trochę... Nie, po prostu chmiel. Jest sporo białych owoców tutaj.
Mhm.
Winogrona, białe, czyli zielone.
Mam. Nie wiem, bardziej tutaj.
Trochę nafty. Dlatego właśnie szukałam chmielu, bo byłam ciekawa, skąd, skąd nafta.
Mhm. Jest goryczka. Taka wyższa niż w standardowym lagerze. Nawet rzemieślniczym. Pils jeszcze to, to nie jest, bo nie jest na tyle wytrawne, ale jest mhm. dosyć wytrawne. Czyli jako takie piwo do wypicia na szybko z kufelka do obiadu, kolacji, śniadania.
Do obiadu.
A jak się ma home office, to można.
No nie.
Nie?
Jeżeli się pracuje, to nie można pić alkoholu.
No kto się zorientuje?
No, <laughs> myślę, że po wynikach pracy może być widać.
Jeżeli ktoś jest kreatywny i po sobie dziabnie, to jest bardziej kreatywny, to będzie widać, ej, dlaczego ty jesteś bardziej kreatywny w domu niż w pracy?
To co...
Hmm, podejrzane.
Wiesz co, jeżeli, jeżeli ktoś pije po to, żeby być bardziej kreatywnym, to to już jest trochę problem. Więc nie polecamy takiego rozwiązania.
Nie, absolutnie nie polecamy.
No dobra.
Lager.
Ja mam tylko jedno, jedno zastrzeżenie.
Trochę za słodki.
Nie, nie o to chodzi.
Nie podoba ci się etykieta.
Podoba mi się, ale Loki to jest moja ulubiona postać z nordyckiej mitologii i no, takie standardowe piwo to nie pasuje do Lokiego, no.
No i nie wiem, nie wiem. No, on był taki trochę walnięty.
No.
Więc to powinno być jakieś mocno wykręcone piwo. Chyba że tutaj wykręcone jest to, że robią lagera.
No. Nie, no to nie jest wykręcone. Inny styl, no.
No wiem, no nie jest to nordyckie.
No jakiś imperialny Gotland z Rika. Uważnie incognito, uważmy imperialny Gotland z Rika razem, co wy na to?
Co mamy?
Vendetta. Vendetta to jest pils, proszę ciebie.
I to jest na Polish Hopsach, jak widzę.
Tak. A, nosisz maskę zbyt długo, zapominasz, kto kryje się pod nią. Nie. Czy zależy jak długo.
Nie. Znaczy, ja mogę zapomnieć, kto kryje się pod maską, którą nosi ktoś inny. Na przykład jak ty nosisz brodę, jakby się zgolił, ja już nie bardzo pamiętam, kto tam jest pod tą brodą i pewnie bym cię nie poznała.
A w sumie może tak, bo jak ja bym zgolił brodę, to bym zobaczył się w lustrze i zadzwonił na policję, że mam intruza w mieszkaniu.
No. Wygląda bardzo podobnie do lagera.
No i... Ale jest bardziej klarowny.
Tak.
Czyli jest ok. Jest, no niestety jest tu też D M S.
Już więcej ci piwa nie przyślą. Mi nie przysłali.
Mówię jak jest.
<laughs>
Ale jest też y, fajna przyprawowość, taka ziołowość powiedzmy.
Mhm.
Tutaj te chmiele polskie też nie wymienione, ale, ale to jest przyjemne. Nie,
Natomiast no jest to pils, no trochę D M S-u w pilsie często się zdarza.
jest, jest akceptowane, tak.
Tak.
Ale taka pieprzność nawet, mam wrażenie. No jest to pils.
No jest, zdecydowanie.
Jest wytrawny. Jest, jest goryczka. Chociaż mam wrażenie, że jest dosyć podobna jak w American Lagerze.
Tak. Chociaż ja nie wiem, czy w tym lagerze jednak nie była trochę wyższa goryczka, ale też było słodsze, więc to tak trochę inaczej było odczuwalne.
Mhm. Tak.
To jest bardziej wytrawne niż, niż tamto.
Mhm. No i ta goryczka jest krótka, przyjemna. No jest to kolejne piwo właśnie takie, no jak to American Lager i Pils.
Do wiatru.
Do wypicia. Nie ma się za bardzo co nad nim rozwodzić, no ale, no ale w takim piwie o to w sumie chodzi, więc tutaj o, tak miało być.
Piwo jest do picia.
Coś tu jeszcze jest takiego, jakiś taki owocek dziwny.
Dziwny owocek.
No jest, jest.
Ale dobra, nie ma tutaj owocowości, więc cały takiej tropikalno-cytrusowej.
Mhm. No,
Więc profil aromatyczny jest pilsowy jak najbardziej.
ja nie wiem, czy, czy coś mi dzisiaj po prostu jestem jakaś skrzywiona, ale znowu czuję białe owoce.
Mhm.
Dobra, przejdźmy do kolejnego, bo oczywiście dzisiaj jakby wisienką na torcie ma być porter bałtycki, który jest, jak wiadomo, twoim ulubionym stylem piwa. Więc jeszcze w ramach wstępu Sabro Hazy I P A.
Mhm.
Jak się domyślam, jest to na, z, z użyciem chmielu Sabro, aczkolwiek nie jest napisane to, więc nie wiem.
No ale myślę, że tak.
Tak, no i okej, jest, jest taki żart na etykiecie, że niestety będę musiała...
Myślę, że to nie jest na, na Maryce.
Przygotuj sobie picie. Przygotuj.
No.
Salvador Dali, Salvador bliży. Salvador Sabro Hazy I P A. Tak. E...
Mogło być jeszcze inne. Salvador Dali, Salvador zabrali.
<laughs> To by było akurat lepsze, bo Salvador Dali, Salvador bliży to jest już taki dosyć mocno ograny żart na Facebooku, to tak średnio dwa razy w tygodniu mi miga gdzieś.
Tak? Serio?
Tak. Jest z graficzką taką, wiesz, Salvador Dali, Salvador bliży.
A, to. No możliwe.
No.
No wiesz, chcieli nawiązać do Facebooka. Chyba.
Może. No w każdym razie tak.
W każdym razie tak.
Koniec gadania. Przejdźmy do czynu.
Czas degustowania.
No to już jest ewidentnie bardziej mętne niż dwa poprzednie, ale też kolor bardzo ładny, żółty.
Być może dlatego, że to jest Hazy I P A.
Wiem! <laughs> Przeczytałam to przed chwilą wraz z Salvadorem Dali i bliży.
Mhm. No tak jak Hazy I P A, pomarańczowe, mocno zmętnione, ale, ale nie błotniste, więc okej.
Takie jasno pomarańczowe, nie? Mhm. Bardzo fajny aromat.
O, no to tak. Tak, to tak, to można.
Tak właśnie powinno być.
Mhm. Białe owoce?
<laughs> Trochę tak.
No ja tutaj czuję winogrona.
<laughs> Tak, zdecydowanie.
Ale jest też taka przyprawowość, taka pieprzność.
Tak, coś takiego szczypiącego troszeczkę.
Jak takie jakieś zioła, które, jakieś przyprawy korzenne, które świeżo się rozciera i taka bardzo mocna, bardzo mocny aromat wychodzi.
Mhm.
Gałka muszkatołowa może?
No, coś, coś, coś takiego.
Coś w te klimaty idzie. No to.
Mm, przyjemne.
Nie jest, nie jest to I P A z tych słodkich, soczkowych.
Nie.
Jest troszeczkę bardziej gdzieś tam w kierunku I P A dla starych ludzi, czyli takich jak my. Ale jest bardzo pijalna.
Czyli nie jest, nie jest gorzka, tak wyraźnie gorzka.
Nie jest gorzka, ale jest wytrawna.
Dosyć wytrawna. Są oczywiście płatki pszenne i płatki owsiane. I czuć to na języku. Jest y, wysoka pełnia, bez użycia laktozy. Jest takie gładziutkie.
Jest dużo dojrzałych owoców, jakieś właśnie takie melony, takie soczyste.
Mhm. Tak, o. Melon, tak, zdecydowanie się tu pojawia. Goryczka jest bardzo krótka, przyjemna. To jest takie piwo, które jest bardzo ładnie zaokrąglone, zbalansowane, nic tutaj nie wystaje, jest bardzo pijalne, przyjemne. Wszystko, co w stylu Hazy I P A powinno być, tutaj jest.
Mhm.
Do obiadu w sam raz.
<laughs> I do śniadania, i do kolacji.
I do podwieczoru.
<laughs> I do home office'u, tak?
Tak też.
No dobra.
Dobra, czas na piwo, dzięki któremu w ogóle to ten film powstał. Film, dużo powiedziane.
<laughs> To dzieło.
To dzieło. Po prostu browar Incognito wrzucił nowość, porter bałtycki. I wyraziłem chęć. Wrzuciłem po prostu gifa daj. Nie, wiem, że to nie, nie u każdego tak działa, ale nie daj się zwieść tym wspaniale ułożonym smakom i aromatom.
No właśnie.
Nie, nie dam się zwieść.
No jeszcze nie wiesz. Zobaczysz.
dziesięć procent alkoholu sprawia, że to piwo jest cichym zabójcą. Pij odpowiedzialnie. Teraz się trochę boję.
Mhm. E, piwo nazywa się Plague Doctor.
Etykieta jest idealna na obecne czasy.
No nawiązuje dosyć, w dosyć oczywisty sposób e, do pandemii panującej.
Ale etykieta powstała przed pandemią.
Tak?
Mhm.
Hmm.
Widziałem, jak Bartek to robi. Stąd wiedziałem, że robił porter bałtycki.
A, czyli Bartek Łukasiewicz, który tę etykietę projektował, bo ma tendencję do tego, żeby pracować w pubie.
No.
E, znaczy, <laughs> będąc gościem w pubie, pracuje.
Ja też bym takie.
<laughs> O tak.
Idealne.
Czyli nie pracuje w pubie tak, jak ty pracujesz w pubie, tylko przychodzi do pubu, pije oraz sobie siedzi i pracuje.
Mhm.
No w każdym razie
Dzięki temu raz na jakiś czas mam spoilery, jaki browar co wypuszcza.
tak, no, no w każdym razie y, taką etykietę zaprojektował, jak twierdzisz, przed pandemią, chociaż y, według naukowców niedawno opublikowana praca, pandemia rozpoczęła się już w październiku. Mogła rozpocząć między październikiem a początkiem grudnia, czyli że mógł już po rozpoczęciu pandemii zaprojektować tę etykietę, ale nie będziemy w to wchodzić. E, naukowcy z University College London to nie są jacyś tacy naukowcy Którym odbierają tytuły.
To nie są, to nie są radzieccy uczeni.
E, nie, to są naukowcy brytyjscy.
I ten, ta uczelnia to jest taka całkiem, tak, zdecydowanie na stopowych uczelni.
To jest jedna z topowych takich. No dobra, ale <laughs> nie mówmy o koronawirusie, chociaż etykieta do tego zachęca.
Mhm. Chciałem, jak ta, y, wszystko będzie trwało dłużej i trzeba będzie dłużej nosić, chodzić w masce, to ja chcę taką maskę.
Ale y, wiesz, że przynajmniej z, te, z tego co kojarzę, jak były, jak były te maski takie w czasie dżumy gdzieś tam w Wielkiej Brytanii czy coś, oni tam ziółek sobie pchali do tego czubka, żeby sobie wąchać.
I czarny płaszcz. Może nie na lato, ale... Mhm. Jeszcze lepiej.
Znaczy, że niby to zabijało
Jeszcze ziółka można. Ja bym sobie tutaj wrzucił zest z limonki. I świeżą miętę. I kolendrę. Kolendrę!
dużo kolendry.
Dużo kolendry. Uwielbiamy kolendrę oboje.
Tak. Mamy dużo kolendry w domu. Nasz kot uwielbia kolendrę.
Wszyscy lubimy kolendrę.
No dobra, przejdźmy do porteru.
Ale bardziej zieloną.
Tak, zdecydowanie zieloną. Kolor ma porterowy.
Mhm. Chociaż...
Odrobinę za ciemny.
Tak.
Za mało przejrzysty, powinny być jakieś takie czerwonawe refleksy. Tego nie ma.
Natomiast aromat...
Ale aromat.
Uuu, uuu, tu jest dobrze.
Tak myślę sobie, ponieważ to jest bardzo świeżutki porter, ale gdyby on jeszcze troszeczkę poleżał, nie za długo, ale odrobinkę.
Mhm. Masz pytanie, ile on już, już leżał. No, aromat teraz jest naprawdę bardzo dobry.
Jest tak.
A nie ma w składzie żadnych czekolad i innych takich rzeczy. Natomiast czekolada, taka fajna, gorzka, dobra, nie jakaś taka najtańsza z Biedronki.
Ej, nie obrażaj Biedronki, tam podobno mają bardzo dobry asortyment. Nie wiem, bo nie, nie chodzę.
I nie obrażam Biedronki, ja często w Biedronce kupuję. Nie, dobra, są w Biedronce czekolady takie lepsze. Ale to pachnie lepiej niż nawet ta lepsza czekolada z Biedronki. Nawet bardziej niż czekolada, to mi przypomina ziarno kakaowca.
Mhm. Tak, takie świe- no, świeże. Yy, w sensie nieprzetworzone jeszcze na, na czekoladę.
Tak. W ogóle jeżeli gdzieś zdobędziecie ziarno kakaowca, takie prażone, palone, rewelacja. Jako przekąska super, naprawdę.
No tak, ale też nie można się tym za bardzo obżerać, bo to jest sam tłuszcz. <laughs>
No. Kakaowiec bardzo fajny. Czy to nie idzie bardziej w risa?
Trochę idzie w risa, rzeczywiście.
Jeśli chodzi o aromat, ale nie ma takiej paloności, która w risach jest bardzo często, natomiast w porterach jest wadą.
Mhm. Ja akurat w porterach bardzo lubię owoce. Tutaj tych owoców jest stosunkowo niewiele. To jest bardziej czekolada, kawa, mm, czyli te, te wszystkie palone.
Mhm. Tak.
No ale jako browar, browar rzemieślniczy nie musi trzymać się idealnie kanonu klasycznego porteru bałtyckiego. Zresztą dwadzieścia cztery B L G, czyli to jest już imperialny porter bałtycki.
Jest ogromna pełnia.
Tak, jest bardzo gęsty. No w sm- w smaku jest naprawdę bardzo fajny. Jest bardzo dobrze ułożony. Bardzo dobrze zbalansowany. Nie ma przesadnej słodyczy, ale też nie ma jakiejś takiej mocnej goryczki, która długo zostaje, nie ma popiołowości, która przy takich mocniej palonych imperialnych porterach czasami się pojawia, która mi bardzo przeszkadza.
No nie, nie ma. Mhm.
Tutaj tego nie ma. Jest długi, taki kawowo-czekoladowy finish. Jest wyraźna goryczka i też trochę chmielowa, też trochę palona. Bardzo wysoka pełnia i bardzo dobrze ukryty alkohol.
Mhm.
A te dziesięć procent, no, no,
No rzeczywiście jest zdradliwe.
przyznaję, mieli rację, nie da się zwieść tym wspaniale ułożonym smakom i aromatom. Prawda to?
Zdecydowanie bardziej prawda niż Salvador Dali, Salvador bliży.
Tak jak miał być, porter miał być najlepszy w tym zestawieniu i jest. Sabro I P A też bardzo dobra.
Mhm.
Pils z lagerem.
Jak to pils z lagerem.
Nie są to najlepsze pilsy i lagery, jakie piliśmy, ale są jak najbardziej ok.
Mhm. Mhm.
Więc do takiej konsumpcji, tak po prostu, żeby się napić jakiegoś piwa na szybko, wychylić do...
Tak. Zgasić pragnienie, kiedy się usłyszy kiepski żart.
Tak. Też. Też jak najbardziej spoko.
Twoim zdaniem, jako eksperta od porterów bałtyckich oraz jako człowieka, który wiele tych porterów bałtyckich trzyma w piwnicy, czy warto to piwo leżakować, czy lepiej pić je teraz?
Ja bym je pił teraz. Można trochę poleżakować, bo ta paloność kawowo-czekoladowa goryczka, która jest na finiszu w porterze bałtyckim, jest trochę niepożądana. Bardziej w...
Przy czym ona tutaj nie jest przesadna. Nie?
Nie, nie jest przesadna. Nie mówię, że ona jest taka mega i w ogóle przeszkadza, natomiast ona tutaj jest. Więc jako idealny porter bałtycki, gdyby go oceniać, to parę punktów trzeba by za to uciąć. Więc można trochę to piwo podtrzymać. No, ma datę szóstego piątego dwa tysiące dwudziestego pierwszego.
Więc ten rok w dobrych warunkach, myślę, pół roku do roku powinno trochę zyskać, ale teraz naprawdę jest dobre. Więc spokojnie można a, kupić kilka butelek, wypić jedną, parę do piwnicy. Nie trzymać go za długo, no bo to trzymanie za długo nie zawsze ma sens. Teraz jest naprawdę ok. Z potencjałem na delikatne zredukowanie się tego palonego finiszu, trochę więcej owocowości. Fajne jest to, że alkoholu w ogóle tutaj nie ma sensu. On się tutaj nie ma co układać, bo on już jest ułożony bardzo ładnie.
Mhm.
Więc to jest bardzo fajne.
Co jeszcze chciałam tylko dodać, że w miarę ogrzewania tutaj się pojawiło trochę wiśni.
Mhm.
Także fajnie, cieszę się.
Zaskoczeń oczywiście nie ma. Porter najlepszy z całej czwórki.
Tak, też, też tak sądzę, aczkolwiek Sabro I P A, Hazy I P A, yy, Salvador Dali, Sar- Salvador Bliży. Też bardzo fajne. Dajcie znać, czy spotkaliście się wcześniej z browarem Incognito, bo on nie w całej Polsce jest dostępny. Chyba. No ale pewnie nie, bo to jest stosunkowo mały browar i no, myślę, że jeżeli mogliście go spotkać, to pewnie na festiwalach głównie.
Ale jak teraz po tej recenzji wiecie, że warto się rozglądać za ich butelkami w sklepach. Tylko nie wykupcie całego porteru w Warszawie, to bym sobie wziął jeszcze jakieś buteleczki. Hmm. Krakowiec. I widzimy się.
Za czas jakiś. Myślę, że Meskal chce dzisiaj do mnie. Chodź.
Nie. Kupię sobie, nie, nie bądźmy dej, mam chorego bloga.